Dziwne zapisy w regulaminie, gry po 300 zł i w końcu strasznie dziwna rzecz, którą odwalił wydawca Borderlandsa 4. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Michał, a w tym materiale porozmawiamy o ostatnich dramach, które dotykają wydawcę publikującego Borderlands 4. Jak widzicie, problemy w raju zaczęły się już rok temu, bo właśnie wtedy mówiono o nowych zasadach użytkowania dla 2K, które nie pozwalają pozwać firmy w ramach jakichś zażaleń. Ale żeby lepiej to zrozumieć, to przejdziemy do tego artykułu, gdzie artykuł tenże tłumaczy, że 28 marca 2025 roku Take-Two Interactive and 2K Games wydało zupdate'owane zasady użytkowania na ich platformach. W tych zasadach zaznaczają oni, że mają prawo do usunięcia albo ograniczenia jakiegokolwiek kontentu użytkownika w grze, którą użytkownik już kupił, dowolnie. Użytkownik nie może nic na ten temat poradzić. Mogą banować większość moderskich rzeczy, nawet dla gier single player. Rozszerzają swoje zbieranie danych, co oznacza, że te dane twoje, które im podajesz, mogą być współdzielone z partnerami biznesowymi. Znaczące ograniczenie możliwości bycia pozwanymi przez graczy, jeśli będą oni mieli jakieś zażalenia. Ale tutaj akurat chcę zaznaczyć, że o ile w USA nie wiem, jak to może działać, to w Unii Europejskiej mamy prawa, że firma nie może ci powiedzieć, że nie, nie możesz nas pozwać <laughs> i to zadziała. Tak jak to było na przykład z Disneyem, który w swoich, jak się rejestrowałeś do ich usługi, to nie mogłeś ich potem pozwać, bo mieli taki zapis w regulaminie. Nie, w Europie to nie działa. Nawet jeśli mają w regulaminie napisane, że nie wolno ich pozywać, to i tak możesz spokojnie to zrobić. No i w końcu mogą dojeżdżać gracze, którzy używają glitche. I te wszystkie machinacje doprowadziły do tego, że gracze zaczęli masowo wystawiać negatywne opinie Borderlandsom, wszystkim częściom i usuwać te gry. Tym bardziej, że 2K Games wprowadziło do regulaminu możliwość instalowania anti-cheata nawet do gier single player, który mógłby wpływać na pliki systemowe, więc miałby zbyt dużą kontrolę nad waszym systemem. Nie jest to aż takim dużym problemem, jak mogłoby się to wydawać, szczególnie, że może gracie w Valoranta, bo ten anti-cheat, który jest w Valorancie, właśnie ma takie dostępy, ma dostępy do całego waszego systemu, dlatego ja nie gram w tego typu gry. Tym bardziej, że jeśli ktoś programuje na tym samym komputerze, na którym gra, to wie, że tego typu anti-cheaty mogą powodować problemy. Tak jak już wspomniałem, gracze zaczęli bojkotować gry od 2K Games, masowo je odinstalowując i zostawiając negatywne opinie. Dlatego jeśli zobaczymy na przykład na stronę Borderlands 2 na Steamie, to ostatnie recenzje będą przytłaczająco negatywne. I to znacząco przytłaczająco negatywne. I jestem w stanie zrozumieć te reakcje, bo tak jak wspomniałem, 2K Games to nie jest tylko Borderlands, to jest też Civilization i Take-Two Interactive to jest też GTA 6. A sami dobrze pamiętamy, że z GTA 5 zostały usunięte wszystkie żarty na temat osób transpłciowych. Ale to nie koniec odklejek, bo przechodzimy do kolejnego artykułu, gdzie Randy Pitchford, czyli dyrektor Gearbox Software, tak odpowiedział na komentarz osoby, która napisała: Randy, lepiej, żeby ta gra nie kosztowała $80, czyli 300 zł. Nie podejmuj takiego ryzyka, wielu graczy nie zapłaci $80 i nie będzie podsycać tej idei ciągłego wzrostu ceny. Na to Randy odpowiedział, cudownie wręcz: A. To nie moja decyzja. B. Jeśli jesteś prawdziwym fanem, znajdziesz sposób, żeby to się stało. Także moi drodzy państwo, Randy'ego nie obchodzi, czy będziecie w stanie sobie w tym miesiącu kupić jedzenie, picie, zapłacić wszystkie należności. Jeśli jesteście prawdziwym fanem, to kupicie jego grę. Jesteśmy w dziwnym czasie, kiedy to firmy growe zwiększają ciągle ceny gier aż do tych 300 zł i nie rozumieją w tym samym czasie, że ludzie mają inne potrzeby, które muszą wypełnić i te gry zaczynają konkurować z tymi potrzebami. Także z jednej strony gry stanowią się takim rodzajem luksusu, a z drugiej ze względu na ekonomię, w której się obecnie znajdujemy, inne rzeczy też drożeją, więc gracz często musi wybrać po pierwsze, którą grę kupi, a po drugie, czy w ogóle będzie w stanie kupić tę grę. Wręcz zostano to wyśmiane przez Devolver Digital, którzy są też fanami polskich gier. Będziesz w stanie kupić Mykopunk dla ciebie i trzech twoich kolegów za cenę jednego Borderlands 4. I oczywiście gracze mają dosyć takiego podejścia, bo Randy Pitchford to jest osoba, która była z Borderlandsami od ich początku i zgarnął ogromną ilość pieniędzy za to, jakim sukcesem były poprzednie części. Zresztą, żeby to lepiej zrozumieć, wystarczy spojrzeć na jedną z dram, w której koleś, który podkładał głos pod Claptrapa, opuścił firmę. Pozwólcie, że wam ten artykuł przeczytam. Jak informowaliśmy wczoraj, David Eddings, aktor podkładający głos postaci Claptrapa w serii Borderlands, nie pojawi się w najnowszej części, Borderlands 3. Jak to bywa, poszło o pieniądze, mężczyzna nie dogadał się ze studiem Gearbox w sprawie wynagrodzenia za swoją pracę. Dobra, szybciutko streszczę. Eddings pracował w Gearboxach na innej pozycji, ale powiedział, dobra, spoko, mogę podłożyć głos pod Claptrapa. I w pierwszych dwóch częściach podkładał ten głos tak jakby za darmo, bo płacili mu za inną pracę, a za to samo podkładanie głosu nie. Więc jak wychodził Borderlands 3, to powiedział, ej, hola hola, ta gra jest sukcesem, ja bym chciał, żebyście mi jednak zapłacili za ten głos, który ja tam podkładałem. Ale Pitchford powiedział mu nie i nazwał go zgorzkniałym i rozczarowanym. Na co Eddings odpowiedział: po raz pierwszy zażądałem zapłaty za pracę i nagle już nie było ich na mnie stać. Nie mówię im, co mają robić, ale może powinni przelać te 12 milionów dolarów z 2K na konto Gearbox. Jeśli by was zastanawiało, o co chodzi z tymi 12 milionami, to jak tu jest napisane, Eddings postanowił wyjaśnić. Pracownicy Gearbox byli bowiem proszeni o obniżenie pensji, by otrzymać później udział w zyskach z produkowanej gry. Tych pieniędzy oczywiście nigdy nie zobaczyli i Eddings sugerował, że Pitchford zagarnął sobie te 12 milionów dolarów z tej puli.
That's right, folks. Longtime owner Mr. Krabs is opening a new restaurant called the Krusty Krab 2.
First of all, congratulations, Mr. Krabs.
Hello, I like money.
What inspired you to build a second Krusty Krab right next door to the original?
Money!
Nie, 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 czekajcie, czekajcie, czyli to ma sens. Czyli po prostu, żeby kupić ich grę, to musimy znaleźć sposób, czyli też musimy ukraść swoim pracownikom pieniądze, żeby kupić Borderlands 4, tak? Jak możecie się domyślić, gracze nie byli zadowoleni, dlatego teraz posłuchamy wytłumaczenia, dlaczego gra mogłaby kosztować te 80 dolarów. I zwróćcie uwagę na początku, że Randy mówi, że tam nie wie, ile będzie kosztowała. Trochę dziwne, że nie wiesz, ile będzie kosztowała, jeśli jesteś dyrektorem, więc pewnie to już omówiliście z 5 razy na wszystkich spotkaniach. No ale posłuchajmy wytłumaczenia.
What will the game's price be? That's an interesting one. I don't know this.
The price, really now? <laughs> I'll tell you the truth. I don't know. And that is the truth. I'll hit it. I'll hit it straight on. And it's an interesting time, right? We've got the on one level, we've got a competitive marketplace where people want to, where the people that make those choices want to sell as many units as possible, and they want to be careful about people that are price sensitive. So there's some folks that don't want to see prices go up, even the ones deciding what the prices are. There's other folks accepting the reality that game budgets are increasing and there's tariffs for the retail packaging, and like, it's getting gnarly out there, you guys. Borderlands 4 has more than twice the development budget than Borderlands 3. More than twice. The truth is, I don't know what the price is going to be. I do know that we will be opening pre-orders soon, TM, and that will be when the price is set.
Spoko, czyli jak zwykle dochodzi do tłumaczenia, że nasz budżet na tę grę był 2 razy większy, dlatego ta gra musi być droższa. Nie, ja wam powiem, czemu ta gra jest droższa. Po pierwsze jest droższa dlatego, bo teraz żyjemy w takich czasach, gdzie firmy nie potrafią logicznie dystrybuować swoich funduszy, także zatrudniają jakieś osoby, które w ogóle nie wiedzą nic o tym, co robią, jak na przykład Ubisoft, i wydają kupę kasy na szkolenia DEI, a tymczasem doświadczeni programiści odchodzą z firmy. Drugim powodem jest to, że wychodzi Switch 2 i na Switchu 2 wszystkie gry będą kosztowały 80-90 dolarów, więc jeśli Borderlands 4 kosztowałby tam 80 dolarów, a na PC na przykład kosztowałby mniej, to wtedy dziwnie by to wyglądało trochę dla Nintendo. A na to nie mogą sobie pozwolić, dlatego ta cena musi być taka sama i tu, i tu. No i w końcu trzeci powód. Firmy myślą, że jeśli zrobią grę za 2 razy więcej kasy, to będzie 2 razy lepsza i przyniesie im 4 razy więcej zysku. A takie gry jak Expedition 33 udowadniają, że to jest gówno warte i możecie zrobić grę z małym budżetem i tak być ogromnym sukcesem. Tylko problem jest taki, że oni nie widzą tego, że to jest gra. Oni widzą cyferki. Zobaczcie po prostu na ten wywiad z gościem, który jest CEO Take-Two i jak on wypowiada się na temat gier.
Have you played with it? I mean, have you seen it? Where done?
Is it done? Is it ready?
You don't play a lot, though.
<laughs> Is it still rendering?
You're not a big...
I'm not a gamer.
We were talking about this earlier.
So not a lot.
You don't play a lot, so
I don't play video games, but no, I do not.
at all.
I'm not the consumer in chief. I am responsible for
So when they show you the game,
Koleś nie gra w gry, koleś widzi nas tylko jako klientów, nie jako graczy. Więc jeśli Borderlands 3 miał jakiś content, to Borderlands 4 musi mieć dwa razy większy content. I to jakoś w dziwny sposób tłumaczy wzrost ceny, której w ogóle nie powinno być. I skoro to już mamy z głowy, to możemy przejść do ostatniego punktu, ale mam jeden problem, bo nie umiem lać wody, więc ten materiał nie będzie miał 30 minut, tylko będzie miał o wiele mniej. Więc jeśli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę. Dzięki wielkie. Pomyślałem sobie, że te wszystkie dramy są stare, więc nie będę już z nich robił materiału, ale <laughs> zobaczyłem złoto. Szukałem węgla, a znalazłem złoto, bo zobaczyłem edycję kolekcjonerską Borderlands 4 na GameStopie. To jest edycja kolekcjonerska Borderlands 4. Mamy tutaj cudowną, wspaniałą mapę. Mamy tutaj naszyjnik w stylu Vault Hunterów. Mamy tutaj kartę na 5 złotych kluczy w Borderlands 4. Mamy 4 Lithograph Art Prints. Mamy tutaj Echo 4, figurkę z światłami LEDowymi. Czego tu brakuje? Czy ja mam halucynacje? Czy ja mam zwidy? Czy tam po prawej stronie jest napisane gra sprzedawana osobno? Moi drodzy Państwo, czy ta gra kosztuje 150... Nie, przepraszam. Czy ta edycja kolekcjonerska kosztuje 150 dolarów? I chcecie mi powiedzieć, że za 150 dolarów nie mogliście dodać do środka gry. Edycja kolekcjonerska. Zwykle edycje kolekcjonerskie kupuje się po to, żeby otrzymać grę i jakieś dodatki do niej, a nie po to, żeby dostać grę sprzedawaną osobno. Grę, która kosztuje 80 dolarów, więc doliczając to do tej ceny otrzymujemy 230 dolarów. Także nie przejmujcie się tym, że regulaminy się zmieniają na takie, które są przeciwne community graczy. Nie przejmujcie się tym, że CEO Gearbox Software mówi, że gra za 80 dolarów to nie jest nic złego, bo i tak to fani kupią. Nie przejmujcie się tym, że szef, który wydaje GTA 6, nazywa was klientami, a nie graczami, bo sam też nie gra w gry. I w końcu nie przejmujcie się, że do edycji kolekcjonerskiej nie dodawana jest gra, bo jak sami dobrze wiecie, prawdziwi fani znajdą sposób, żeby to się stało.
Oh, fuck! No, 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 no! No! Dude, we have so much shit to go! Holy fucking shit!